To jest mój kolejny odcinek. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no i suba i napiszcie mi jakiś komentarz. Także tyle. Co zrobiliśmy w tamtym odcinku? W Pokemonach złapaliśmy tego kamienia. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale jak jest, to jest. Dziś, no i w sumie tyle zrobiliśmy. Dzisiaj będzie gym do pokonania i tamten wulkan. Najpierw do wulkanu trzeba pójść, bo poza odcinkiem sobie patrzyłem i tam się nie dało wejść. Także trzeba wziąć najpierw do tamtego wulkanu. Dobra, to ja tam dojdę i się widzimy. Dobra, widzowie, już tu dotarłem. I tu będzie jakaś scenka. Z tego, co widzę, bo kamera nam się ułożyła, tak? Ale na pewno coś się będzie dziać. A. To najpierw, widzowie, musimy zrobić walkę, żeby zobaczyć. A to był ten miecz. Dobra. Ekspimy Luxio, dlatego go wziąłem naprzód. Jeszcze dzisiaj będzie kolejny chyba odcinek z Pokemonów i potem z Plants vs Zombie. Dobra, z Dragon Rage'a. Zapomniałem, jaki to miał typ. Ale dobrze poszło. Także nie wiem, po co on robi tego Sword Dance'a, jak i tak go już zabijemy. Kata użyjemy. A, nie działa na niego. Ała. Nie działa na niego normalny. No to Ember. Dobra, Ember działa. 236. Dobra. Ekspimy Luxio, także będziemy tego brać go za każdym razem, żeby dostawał expa. Kurczaczek. Dobra. Fight Dragon Rage. Łatwo chyba ta walka będzie. Bo nie... A to był krytyczny? Z krytyka tak mało bierze. Może. Dobra, jeszcze jeden Dragon Rage. Dobra. To już wiem, że będzie gym ognisty. 16 level ma, dobra. Weźmiemy Luxio do expienia.
Nie wiem, co to będzie. A, księżyc. Dobra. Jeszcze weźmiemy tego kamienia. Nie wiem, jak to się czyta. Ła! To jak to Charmeleona uderzy, to będę mieć przypał. Hipnoza. Uniknął, no. Pierwszy odcinek, w którym Charmeleon uniknął ataku akurat w najpotrzebniejszym momencie. Rock Polish. Dobra, jeszcze jeden. Hipnoza. No to teraz to już. To mógł wcześniej dostać w łeb. Albo nie, nie. Lepiej, żeby Embrago. Nie wiem, co to jest. Proszę. No obudził się, no. Charmeleon, widzowie, dostaje jakiegoś boosta na tym odcinku. I 500 opłacało się wziąć. Hehe 17 level. 1400 golda. Jakąś kulę włożył. Groudon. A, to go będziemy mogli kiedyś złapać chyba. Tylko czemu taki ekran <laughs> jest żółty? Ale przynajmniej uciekł. To Groudon jest żółty? Przecież Shiny był zielony. Aha. Okej. Czemu tak? No teraz to już wzięli normalnie. Aha. To widzimy się, jak zejdę. Albo nie, zrobię tak. Tak zrobię. Dobra. To jednak idziemy normalnie. Noc się zrobiła, o dobra, ty powróciły. Ale nie mam dzisiaj Robuxów. Dobra, Luxio. Dobra. Idziemy, nie, na gyma to nie będzie. A nie, poekspimy se Luxio nawet na gymie, bo jak się przegra na gymie, to i tak ci trenerzy, których pokonaliśmy, to są... To możemy... To oni nas po prostu nie ten. Już nie wezmą do walki. Se poekspimy. Możecie mi napisać, w co ewoluuje ten kamień, ten taki. Aha, bug jest. Ten kamień.
Ten już wam pokazuję to coś, jak ktoś wie. Kamienny jest. Jest jaki kamienny, co ja mówię. Dobra. Idziemy uleczyć. Tak, kamienny? A nie, dobrze powiedziałem. Kamienny. Się typy pomyliły z ziemnym. Dobra, uleczymy. Pyk. Okej. Coś wodnego by nam się, widzowie, przydało. Nie wiem, kiedy będę mógł Gyaradosa złapać. Gyaradosa Magikarpa. Bo by nam się przydał. Aha. Parkour. Dobra. Czyli tu będzie parkour. To będziemy tego gyma przechodzić do końca odcinka. <laughs> Luxia. A spróbujmy Luxim. Luxim, tak. Luxim, tak. Coś zrobić. Nieważne. Tego nie widzieliście. To się wytnie, to się wytnie. Tego nie było. Udajmy, że Luxio po prostu dostał Zezama. I nie trafił za dobrze, dlatego pewnie. To wcale nie różnica jednego levela, wcale. Nie, na pewno. 0, 0. Niemożliwe. Po prostu Luxio nie trafił. To nie tak, że jest słaby. To wcale nie tak. Już 24 level. Nice. Mam. Na jakimś tam odcinku miałem iść na samego spawna. Ale to nie idziemy tam teraz, bo nie chce mi się. A nie wiem, co w tym krzaku jest. Dobra, kamień. Ciszy. Od kiedy jestem taki dobry w parkour? Dobry w parkour. Dobra. O kurde, tylko nie Charmeleon. Przeżyłem tego downa na początek. Dobra, teraz go zjedzie, patrzcie. Albo jednak nie. O teraz, pa, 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 jak go zjedzie. Ło! Ale dostał. Na hita prawie. Ale nie będziemy go męczyć. Naszego Luxia. Bo jak będzie zmęczony, to będzie zmęczony i będzie zmęczony.
Jezus, Smoklin użył. No to. Brawo ty. Ale dużo ten Luxio robi normalnie. Wow. 500 expa. 18. No, w końcu ma jakiś nowy atak nieelektryczny. Bajta ma. Dobra, Lira nienawidzę. Ja pier... <laughs> Luxio! Źle kliknąłem! Nie będziesz miał bajta! Dobra, kiedy złapiemy innego. Teraz go walić. Jak będzie wodny gym, to wtedy podekspimy Luxio. No nie, znowu go nie przełożyłem. No kurde. No to widzowie, pożegnajcie się z moim Luxio. Nie dam mu bajta niechcący. A jak mu nie dałem bajta, to nim już nie będę grać, bo właśnie chciałem na nim mieć bajta. A jak nie będę mieć, to nie. Dobra widzowie. Robimy przeprowadzkę. Idziemy tam po to. Po kolejnego Shinxa. Nam się przyda. Litleo ma. Dobra. Musimy go złapać. Bo nie, no nie. No. Luxio. Akurat był chłopakiem. To nic nie zmienia. Ale zawsze w Pokemonach mi się trafiają płcie żeńska i płeć męska jest raz na ruski rok. Co się stanęło? Dobra, idziemy po Luxio. Shinxa w sumie. To Gyma jeszcze wrócimy, ale spokojnie, na tym odcinku jeszcze go pokonamy. Gyma. Ze mnie down. Dobra, to ja go złapę, widzowie, i się widzimy. <laughs> Widzowie, jesteśmy. Biegniemy po Shinxa. A widziałem, że tu jest jeszcze sekret. Jak się dołączę do grupy, to jest free Eevee, tak? Chyba nie. I co? Gówno. Oskamowali mnie widzowie.
Nie. Nie ma mojego Eevee, halo. Ja miałem mieć Eevee. Eevee miałem mieć. Nie mam Eevee. Dobra, łapiemy go. Hi, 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 hi. Proszę, Shinx. Co to jest? A, Pasirisiu. Tak jak go spotkam, to... Tak, dokładnie. Spotkaliśmy Abrę. Tak. Mamy Shinxa! Ludzie, wiecie, jakie to... Wiecie, jakie długie cięcie musiałem zrobić? Tak, dokładnie 2 minuty około. Dobra, weźmiemy kamienia, w końcu się przyda. Fight. Tackle. Proszę, proszę. Tak! Kocham tego kamienia. Nie wiem, w co on ewoluuje, ale wywuje. O Jezu, 2 HP nam zabrał. Dobra. Bo będziemy mieć dwa pokebole, bo jeden poszedł na Shinxa, który... Już mi się ta gra, widzowie, nie podoba. <laughs> Ja nie będę dokupywać pokebale. Masz mi się złapać. Hihi, mówię. Ostatnia szansa. I znowu będę pół godziny kupować pokebale. Widzimy się za 8 godzin. Widzowie, mamy mały asortyment tych pokebali. Taki malutki. Taki tyci tyci możecie <laughs> zobaczyć. Tak malutko dokupiłem. Widzowie, no 31 tylko. To nie tak, że pół kasy zmarnowałem na pokebale, bo muszę jakiegoś Shinxa złapać. Nic tu nie widzę. Proszę, Shinx. Bo będę cięcie 8 godzin robił. Ta gra mnie nienawidzi. Próba setna. Próba numer 101. Chmua, ha, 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 ha. Tackle. I teraz krytyczny. Strzał krytyczny. Krytyczny. Potrzebuję krytyczny. Dobra. Wyrównasz się do 30 pokebali. Proszę. Złapiesz się, nie?
Złapiesz się. No i widzę. Czy on się złapał? 4 pokebale w niego rzuciłem. 3. To kupiłem 31 pokebali. I złapał się za jeden. Nie, nie, to jest to, no. Ta gra mnie nienawidziają. Czemu mi to zrobiają, gro? Nienawidzę, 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 nienawidzę. Macie tego Pokemona gównianego. I to wszystko źle kliknąłem w wywalony przycisk. To widzimy się za 8 godzin, jak go podekspię na jakiś level. Widzowie! Możemy się z nim bić! A on miał te takie dzikie Pokemony po miliard expa. Jak się zabije, Shinx nam odwróci, widzowie. W lepszej formie będę tu no life idzie 8 godzin. I wszystko mi urośnie normalnie. Charizarda tu będę mieć, a nawet drugiego gyma nie przejdę. Dzięki. Ja tu kilka godzin, a za każdym razem będę musiał. Próba numer 5, aż nasz ukochany Pokemonik się obudzi. O, no wow. I na hita go ściśnij. Nie będzie, widzowie, drugiego odcinka. Nie będzie drugiego odcinka. Hehe, pokonany. Hehe, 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 hehe. O kurde, ile... O kurde! Ale leveli dostał normalnie. Nasz Shinx ukochany. Hehe. Wychodzę. Wychodzę. Zobaczcie, ile on ma HP. Ile on ma HP? Musi być przester. Scratch. <laughs> Trafiłem, widzowie. Aż mi łezka się kręci. Widzimy się w gymie. Widzowie, jesteśmy! Jesteśmy! Jesteśmy, widzowie! W końcu.
Wciu, wciu, wciu. Aha. Nie, tylko nie to. Się boję. Jestem. Hehe, dzym. Tam będzie dzym. Dzym. Dzym, gym. Dzym. Dobra, to. Widzicie, jedną walką od siódmego chyba on miał. Siódmy level. Wbiłem mu aż do 12. Na jednej walce. I Charmeleonowi wbiłem 25. I Charmeleon uniknął, a pewnie by mu nic nie zadało, bo to był ognisty atak. Ogniste koło, boję się. Dobra, idziemy uleczyć moje Pokemona. I będzie robiony gym. Ile? Ile? Spark! Nie, nie, brz, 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 brz. Widzowie, tamten Luxio był do dupy. Ja nawet tego ataku nie zauważyłem na tamtym Luxio, bo mi się nie pojawił się, ale go nie wziąłem niechcący. To dlatego tamten Luxio wydawał się taki gówniany. Wszystko jasne, tak. Masz Charmeleon, ma Spark. Wszystko jasne. Dobra, a teraz na poważnie robimy gyma, bo jest 21 minuta odcinka zaraz. A my musimy gyma pokonać. I tam potem pójdziemy i potem tam ma być Gyarados. Magikarp, ale ja chcę potem Gyaradosa, żeby wyrósł. Możecie mi napisać, kto wie w ogóle i kto pisze w tych komentarzach, bo nikt nie pisze oczywiście, praktycznie. A był odcinek z Pokemonów. Ile wyświetleń? 24. Komentarzy. 1. No widzicie, co wy robi, tak? A ja się staram i po kolejnego Shinxa lecę. Bo tamten to nawet jakbym Sparka nie dostał, to prędzej czy później bym go usunął. No nie usunął, tylko zabrał mu ważność, tak, dokładnie. Pyszna herbatka.
Dawka śmiechu, hu, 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 hu. Hi, hi. Jest, widzowie, kolejny. No i halo, halo. Versus Sebastian. Jakiś Sebastian to ogląda, to pozdrawiam serdecznie. Właśnie z tobą walczę. Daj mi wygrać, Sebastian, please. No jak to oglądasz? Jakiś. O Jezu, o nie, no, no, overheat. Ej, chyba że ja też dostanę overheata po tej walce. Bo po elektrycznym gymie dostaliśmy ten taki, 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 taki. No, taki, taki dostaliśmy atak, taki, taki. Przysmaki, taki, taki. Taki atak jak atak, taki, taki fajny, taki, taki. Tik, taki. Taki, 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 tik, taki, taki, taki. Ile? Hell, ja się boję, ja się boję. Plus 3. Nie, co Magmara masz? 25 level. A on ma overheata, a ja nie mam. Dobra, nie zabij mnie. Tak, tak, traf przygupie. Proszę, traf. Charmeleon, wierzę w ciebie. Tak. No i widzowie, za każdym razem pokonujemy Gyma Essa z tymi gymami. To nie tak, żebym prawie przegrał. Łatwo po prostu jest. Ognista odznaka. No właśnie, TMK leci na naszego, oj, na naszego Charmandera. Co ja z tym Charmanderem? Na Charmeleona. Tak, zamieniamy. Tak, tak. Scratcha, potem Embera zamieniamy, nie, potem Kata, bo Kata sobie mogę wziąć. Zabijemy się. Dobra, widzowie. To by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, no i suba. Bo kaczka was je w nocy. Jak mi nie dacie suba na kanale. Pa! Nie wiem, czy dzisiaj nagram. Jak napiszecie komentarz, to może nagram. Ale to wasza. Pewnie nie napiszecie. To dzisiaj nie będzie, bo nie napiszecie. Pa!